Maria Konopnicka, krasnoludki. Czy to bajka, czy nie bajka? Myślcie sobie, jak tam chcecie, a ja przecież wam powiadam, krasnoludki są na świecie. Naród wielce osobliwy, drobny, niby ziarnka w bani. Jeśli której z was nie wierzy, niech zapyta starej niani. W górach, w jamach, pod kamykiem, na zapiecku, czy w komorze, siedzą sobie krasnoludki w byle jakiej mysiej norze. Pod kominem czy pod progiem wszędzie ich napotkać można Czasem który za kucharkę poobraca pieczeń zrożna Czasem z kwarków porwie z rynki Albo liźnie cukru nieco I pozbiera okruszynki, co ze stołu w obiad lecą Czasem w tajni zbicza trzaśnie Koniom spląta długie grzywy Czasem dzieciom prawi baśnie Istne cuda, istne dziwy Zresztą myślcie jako chcecie czy kto chwali, czy kto gani, Krasnoludki są na świecie, Spytajcie się tylko niani.